Witam Państwa bardzo serdecznie. W tym odcinku instruktażowym skupimy się na monitoringu. Ci z Państwa, którzy posiadają uprawnienia do nadzoru prac prowadzonych na zakładzie, rejestrując swoje konto, mają możliwość zalogowania się do naszej aplikacji z zupełnie innym interfejsem. Dzięki temu mamy podgląd do tego, jakiego typu prace aktualnie prowadzone są na zakładzie i jakie prace wymagają aktualnie potwierdzenia. I dzięki przejściu procesu weryfikacji i potwierdzenia będziemy w stanie z telefonu mobilnego mieć dostęp do informacji dotyczących tego, co dzieje się na naszym zakładzie przemysłowym i będziemy sobie to mogli weryfikować, sprawdzać i analizować. Ci z Państwa, którzy posiadają zarejestrowane konto, które posiada uprawnienia do nadzoru i do obserwacji prowadzonych prac na terenie całego zakładu, również może skorzystać z naszej aplikacji, ponieważ ma wtedy zupełnie inny widok, wgląd do systemu niż osoby, które posiadają uprawnienia do tworzenia e-pozwoleń na pracę. Mają Państwo tutaj wyszczególnione wszystkie prace, które aktualnie zostały wystawione i są aktualnie zatwierdzane. Posiadacie również wgląd do tego, ile jest prowadzonych prac przez różnego typu firmy na terenie Państwa zakładu przemysłowego. I możecie sobie je również w tym widoku przeglądać. Po zainstalowaniu sieci iBeacons w Państwa zakładzie będą Państwo też mieli możliwość podglądu lokalizacji tych prac w miniaturze Waszego zakładu. Aby dodać dodatkowe informacje dotyczące konkretnych poprowadzenia prac i ułatwić osobom, które pracują w księgowości, aby mogły obserwować, czy dane prace zostały otwarte lub zamknięte, możemy również wprowadzić dodatkowo informacje dotyczące danego konkretnego zamówienia, które pozwoli łatwiej i sprawniej w późniejszym etapie po jej zakończeniu wykryć, czy zostały one już zakończone. Można też sprawdzić sobie, jaki jest stan prowadzonych prac i informacji w nich zawartych. Są również prace, w których można zobaczyć i sprawdzić informacje dotyczące konkretnych pracowników, aby dowiedzieć się, od jak dawna już pracują u Państwa na zakładzie, ile czasu wykonywali już konkretną czynność przy danej lokalizacji.